Pierwsze urodziny Jasia były wielkim wydarzeniem. Nie tylko Jaś bawił się znakomicie. Będzie co wspominać po latach. Jak pozbywam się plam, nie podrażniając wrażliwej skóry? Persilem Sensitive. Bo Persil może więcej.
Jego unikalne Power Pearls są 3 razy bardziej skoncentrowane. Bezwzględny dla plam, łagodny dla wrażliwej skóry.
Mój mały urwisek i Persil Sensitive zostali dobrymi przyjaciółmi.
Persil. Poczujesz różnicę.
Czego pragniesz, kiedy robi się naprawdę gorąco? Dezodorant Nivea Deo Aqua Cool dla mężczyzn. Ekstremalne chłodzenie i łagodna pielęgnacja. Poczuj świeżość, która działa. Naprawdę działa. Przez cały dzień. Nivea Deo Aqua Cool dla mężczyzn.
Przez cały rok zbieraj faktury za Neostradę TP i skorzystaj z ulgi podatkowej na internet. Będziesz mógł odliczyć od dochodu nawet 760 zł. Przyjmij VAT z ulgą. Dzięki stałemu dostępowi do internetu możesz załatwiać wiele spraw bez wychodzenia z domu. Serwisy informacyjne, rezerwacje, przelewy, kontakty z całym światem. Możesz również wybrać się po zakupy, chyba że ktoś bliski zrobi ci niespodziankę. Neostrada TP 128. Zawsze pod ręką.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Straight. There's no other way.
Uwaga! Rusz konkurs Straight dla prawdziwych mężczyzn. Do 7 sierpnia kup dezodorant Straight z konkursową naklejką i wejdź do gry. Co tydzień do wygrania setki nagród, a najlepszy z graczy odjedzie Subaru Impreza.
Caprio. Pysznie owocowe. Podwójnie smaczne. Podwójnie rodzinne. Bo masz 2 litry Caprio w cenie jednego. Caprio. Połowa rodziny pije gratis.
No nie. Nigdy tego nie doczyszczę.
Stop, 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 stop. Cięcie! Wspaniale. Ale tak naprawdę jak my to wyczyścimy?
Z moim purem to żaden problem.
Nawet jedna kropla pura z octem owocowym działa tak silnie jak łopatka do tłuszczu. Dlatego Pur usuwa tłuszcz z naczyń w 100%.
Idealnie czyste. Moim zdaniem Pur to najlepszy płyn do mycia naczyń.
Pur Extra.
Jakość firmy Henkel.
And one more thing. Just be you, so I can proudly say I'll be with you.
Z Wegetą smakuje lepiej.
Na ekstremalne sytuacje, ekstremalna ochrona. Rexona for Men.
Dzień dobry, chciała pani ze mną rozmawiać.
Ładne zdjęcie. Szkoda, że tylko pan wygląda jak w folderze. Czy woli mnie pan przenieść do hotelu, za który zapłaciłam, czy wypłacić odszkodowanie? Dobrze znać swoje prawa, prawda?
Masz prawo do odszkodowania, jeśli wyjazd z biurem podróży okazał się nie taki jak w umowie. W Unii Europejskiej każdy ma takie prawo. Federacja Konsumentów.
Przedstawione sytuacje nie zdarzyły się naprawdę. Nie próbuj ich naśladować.
Dlaczego ty zawsze pijesz tylko to?
Co?
No, Sprite.
No lubię.
Ty, ale co to za akcja?
O, pokażę ci.
O co ci chodzi?
Wyobraź sobie, że ty jesteś pragnienie, a ja Sprite.
I co?
Pragnienie? Sprite.
Okej. A, już łapię.
Czy twoje loki wkrótce po ułożeniu tracą sprężystość? Oto nowość Wellaflex Loki i Fale. Lakier, pianka i spray rewitalizujący. Specjalna formuła Flex & Curl nadaje kręconym włosom elastyczność na cały dzień. Poczujesz, że twoje loki i fale są sprężyste jak nigdy dotąd. Sprężystość pełna życia do 24 godzin. Nowość Wellaflex Loki i Fale. Wella.
Nawet najlepszy kierowca powinien się ubezpieczyć. Pakiet 4 Plus dla samochodów czteroletnich i starszych. Link 4 docenia dobrych kierowców. Dzwoń 2 2 i 7 czwórek.
Na ekstremalne sytuacje, ekstremalna ochrona. Rexona for Men.
Spokojnie, Fastum szybko ci pomoże.
Gazdo, będzie dzisiaj lało?
Hej, będzie, bo w krzyżu łomie.
To weźcie Fastum.
Fastum skutecznie usuwa bóle pleców, bóle pourazowe i reumatyczne. Dzięki unikalnej formule żelu szybko wnika przez skórę i uwalnia od bólu.
Będzie dziś padać?
Nie, pięknie będzie, pięknie. Tyle roków. Nades w krzyżu łamało, a po Fastum nic nie boli. I no co ja teraz turystom będę godać?
Fastum wnika i ból znika. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Poszedł do lodówki. On jest jednak inny.
Fakt, nie wciska kitu.
I wiesz, przy nim czuję się taka jakaś bogatsza.
Ketchup Kotlin, ten albo żaden.
Pierwsze urodziny Jasia były wielkim wydarzeniem. Nie tylko Jaś bawił się znakomicie. Będzie co wspominać po latach. Jak pozbywam się plam, nie podrażniając wrażliwej skóry? Persilem Sensitive. Bo Persil może więcej.
Jego unikalne Power Pearls są 3 razy bardziej skoncentrowane. Bezwzględny dla plam, łagodny dla wrażliwej skóry.
Mój mały urwisek i Persil Sensitive zostali dobrymi przyjaciółmi.
Persil. Poczujesz różnicę.
Przybyliśmy zlikwidować simloki w waszych telefonach. Za darmo, za darmo. Teraz alarm dla Warszawy, Poznania.
Heja. Co za ponętny widok. Dokądkolwiek sobie życzysz. Czy coś nas połączy? Czy wysiądziesz i już cię nie zobaczę? A jednak istnieje magia przyciągania.
Flirtuj do woli, szukaj puszek z limitowanej serii z poradami, jak uwodzić.
Tę kromkę zjadłem dziś rano. O, tę też. A tę zjadłem na drugie śniadanie. Tak, tę miałem na kolację.
A ty zjadłeś dziś coś pełnoziarnistego? Zmień chleb na dobre. Pieczywo Waza w 100% pełnoziarniste.
Uwaga, nie przegap! Polska premiera na DVD. Don Juan, czyli romans kostiumowy z piękną Penelope Cruz. Tylko w numerze specjalnym Naj Krzyżówki z filmem.
Siemka, Jimmy homu homu nuku nuku apua. I młodszy brat. Ludzie pytają mnie, co to jest bambucha. Posłuchajcie, bąbelki szepczą, bambucha jest wszędzie. Na każdym kroku. U rodziny, u nowych, miłych znajomych, nawet w ogniu na kominku.
Bambucha.
Bambucha to pić życie z wielkiej butli. Metafora taka.
Pizza Fanta, bądź bambucha.